Witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić Fiata Punto. Punto drugiej generacji. Samochód wyprodukowany jest w dwa tysiące pierwszym roku, a pod maską mieści się silnik jeden dwa o mocy około sześćdziesięciu koni mechanicznych. Jest to idealny samochód dla nowego kierowcy, osoby szukającej samochodu na dojazdy do pracy, czy na krótkie odcinki do szkoły. Tanie w utrzymaniu, tanie w serwisowaniu, no i przy okazji bardzo ekonomiczne pod względem spalania. Autko mieści się spokojnie w pięciu do sześciu litrach na sto kilometrów. Z przodu znajdziemy lampy soczewkowe, które bardzo dobrze skupiają światło. Szyby tylne są uchylne. Szyba w klapie tylnej została przyciemniona. Wnętrze jak na dwudziestoletni samochód jest czyste i zadbane. Minusem naszego egzemplarza świadczącym o wieku samochodu jest przetarty fotel kierowcy. Obok foteli znajdziemy takie ładne schowki na portfel, telefon czy drobne, które wylecą nam z kieszeni. W boczkach drzwi znajdziemy duży pojemny schowek na nasze drobiazgi oraz pod głośnikiem schowek na tak zwane drobne. Na środku znajduje się radio Pioniera z gniazdem U S B. Ciekawie wygląda połączenie jasnego koloru materiałów z ciemną górą. Poniżej nadmuchów znajdują się przyciski do świateł awaryjnych, ogrzewania tylnej szyby oraz tylnych świateł przeciwmgielnych, panel do sterowania nadmuchami oraz obiegiem wewnętrznym, popielniczka oraz gniazdo dwanaście woltów oraz ciekawe rozwiązanie jak na te lata, czyli stojak na napoje oraz praktyczny schowek na portfel czy inne drobne. Auto dodatkowo wyposażone jest w blokadę skrzyni biegów Birlock. Zegary są proste i czytelne. Znajdziemy tu wskaźnik prędkości oraz poziomu paliwa. Wyświetlacz kilometrów jest elektroniczny. Mamy tutaj wysokość świateł, godzinę oraz kilometry całkowite oraz kilometry chwilowe. Nasz samochód ma przejechane dwieście siedemnaście tysięcy kilometrów. Pod względem bezpieczeństwa znajdziemy tu przednią poduszkę powietrzną kierowcy. Po prawej stronie znajdziemy wnękę, do której kobieta może wrzucić swoją torebkę. Oraz drugą praktyczną półeczkę, gdzie możemy wrzucić, tak jak prędzej wspomniałem, na przykład portfel. No i po lewej stronie mały schoweczek na znowu drobiazgi. Po stronie pasażera znajduje się pojemny schowek. Tak jak widać, mamy tutaj dużo drobiazgów. W tunelu środkowym znajdziemy praktyczną półeczkę oraz popielniczkę. W zasłonce przeciwsłonecznej znajdziemy lusterko. Po lewej stronie zegarów u spodu znajdziemy kolejną praktyczną półkę.
Pod maską, tak jak wspomniałem, znajduje się silnik benzynowy jeden dwa o mocy około sześćdziesięciu koni mechanicznych. Silnik bardzo prosty w serwisowaniu, no i oczywiście tani. Średnie spalanie na poziomie pięciu do sześciu litrów, a dostęp do wszystkich podzespołów jest naprawdę dobry. Mechanicy naprawdę lubią serwisować te samochody. Dostęp do płynów, zbiorniczków jest naprawdę dobry. Akumulator dosyć świeży. Bagażnik to około dwieście siedemdziesiąt litrów pojemności. Spokojnie wystarczy na krótkie odcinki. Dodatkowo w tylnej półce klient zamontował sobie dodatkowe głośniki.